Dzień dobry, dobry wieczór. Słuchajcie, mam dla Was ciekawostkę. To jest Amadea, jacht, który kosztuje trzysta trzydzieści milionów dolarów, a został skonfiskowany przez rząd amerykański, a właścicielem jego był jakiś rosyjski milioner. Teraz czeka w porcie w San Diego, aby zostać sprzedanym. A te informacje oczywiście mam z Google'a. No ciekawe zobaczyć takie cudo na własne oczy. Wow. Podglądniemy, co jest na nim. Dzień dobry, dobry wieczór. Słuchajcie, mam dla Was ciekawostkę. To jest Amadea, jacht, który kosztuje trzysta trzydzieści milionów dolarów, a został skonfiskowany przez rząd amerykański, a właścicielem jego był jakiś rosyjski milioner. Teraz czeka w porcie w San Diego, aby zostać sprzedanym. A te informacje oczywiście mam z Google'a. No ciekawe zobaczyć takie cudo na własne oczy. Wow. Podglądniemy, co jest na nim.